Omówmy obecnie sakrament małżeństwa. Szafarzem tego sakramentu nie jest, wbrew pozorom, kapłan, lecz sami małżonkowie. Oni bowiem składają sobie przysięgę wzajemnej miłości, wiernej aż do końca życia. Wówczas Jezus Chrystus, udzielając im swojego ducha, umacnia ich miłość, aby to, co wypowiadają, stało się treścią ich życia. Aby każdy zwykły szary dzień, pełen trudnych obowiązków, był wzrastaniem w miłości. Nieraz uważa się, że miłość jest czymś, co rodzi się samoczynnie i co może samo zaniknąć. Jest to prawdą, o ile przez miłość rozumie się samo uczucie. Ono bowiem faktycznie pojawia się z wielką siłą i może też samo zaniknąć. I tak się zresztą często dzieje, że to uczucie, bardzo mocne w okresie narzeczeństwa, zanika następnie w małżeństwie. Czy oznacza to, że musi zaniknąć miłość? Nie. Miłość trwała, wierna, miłość życzliwa, ta dopiero formuje się w małżeństwie. Ona kształtuje się, gdy podejmuje się codziennie decyzję wzajemnego wspierania się, pomagania sobie, usługiwania sobie, kiedy pokonuje się różne rodzące się konflikty, kiedy pomimo trudności i rozczarowań, jakie niesie życie, pragnie się nadal razem żyć, współdziałać, wspierać się wzajemnie, nieść sobie pomoc, kiedy pomimo różnych trudności usiłuje się żyć dla swoich dzieci. Wtedy kształtuje się miłość, miłość trwała. Ale to nie jest takie łatwe. Dlatego też małżonkom potrzeba wielkiej pomocy Ducha Świętego. Tego Ducha, który rozpala w sercach ludzkich miłość Bożą. Kiedy małżonkowie składają sobie przysięgę miłości wiernej, trwałej, wówczas Jezus Chrystus wspiera ich swoją potężną łaską, aby ta miłość naprawdę się rozwijała. I będzie się ona rozwijać, jeśli po ślubie, czyli po przyjęciu sakramentu małżeństwa, życie małżonków będzie pełne spotkań z Jezusem Chrystusem, jeśli będzie pełne modlitwy, przepojone kontaktami z Chrystusem w Eucharystii. Wtedy to dopiero Duch Święty będzie umacniał miłość małżonków, aby byli zdolni pokonywać rodzące się codziennie trudności, które chciałyby stłumić miłość, a wzniecić wzajemne zniechęcenie do siebie i nienawiść.
Sakrament małżeństwa wiąże się również z decyzją wydania na świat i wychowania dzieci. Ukształtowanie nowego człowieka, troska o jego pełny rozwój, o rozwój wszechstronny, nie jest łatwym zadaniem i dlatego dla spełnienia tego bardzo trudnego obowiązku małżonkowie również potrzebują wsparcia przez Chrystusa. Potrzebują umocnienia przez Ducha Chrystusowego, który będzie im pomagał dobrze wypełnić to zadanie. Kościół mówi, że współżycie seksualne jest możliwe dopiero wtedy, kiedy został przyjęty sakrament małżeństwa. To znaczy, kiedy ludzka miłość została umocniona przez miłość Bożą, to znaczy, kiedy sam Chrystus umocnił ludzi przyjmujących sakrament małżeństwa, aby ich miłość ciągle się rozwijała i aby mieli wszystkie łaski konieczne do dobrego chrześcijańskiego wychowania swoich dzieci. Kościół zdaje sobie sprawę, jak bardzo ułomna jest ludzka miłość, jak ona jest krucha. I dlatego ciągle uczy o konieczności łaski, o konieczności pomocy Chrystusa, aby ta miłość mogła się naprawdę rozwijać, a nie zanikać. Aby miłość ciągle się rozwijała, konieczne jest również uświadomienie sobie, że nie jest ona samym tylko uczuciem, ale że jest przede wszystkim codziennie ponawianą decyzją służenia sobie nawzajem. Pomimo trudów, kłopotów, pomimo różnych zniechęceń i rozczarowań. W ponawianiu tej decyzji, decyzji służenia współmałżonkowi, dzieciom, w podejmowaniu tej decyzji dopomaga nam Chrystus, udzielający swojego ducha, ducha miłości. Kościół nie uznaje rozwodów, to znaczy obowiązek wzajemnej miłości spoczywa na małżonkach aż do śmierci. Albo inaczej mówiąc, obowiązek i troska o wskrzeszenie zamierającej miłości ma trwać aż do śmierci. Zresztą dziwne byłoby, gdyby przyjąć małżeństwo jako coś, co może się rozpaść. Dziwnie brzmiałaby przysięga, przysięga wzajemnej miłości, gdyby ktoś przy wypowiadaniu jej myślał: będę cię kochać, ale tak długo, jak mi to będzie odpowiadać, albo jak długo ty mi będziesz odpowiadać. Będę żył z tobą, dopóki będzie mi to sprawiać przyjemność. Będę ci pomagać, ale tylko do czasu, bo może mi się znudzisz.
Nie tak brzmi prawdziwa przysięga małżeńska. Kiedy zawierany jest ślub kościelny, małżonkowie przyrzekają sobie miłość, która będzie trwać do końca życia. Ale właściwie to przyrzekają sobie miłość, która przetrwa poza granice śmierci i będzie miłością wieczną. Taka jest natura miłości. Prawdziwa miłość jest odzwierciedleniem boskiej natury, miłości Boga, miłości nieskończonej i miłości wiecznej.